Ta dzieci. Dzieci. Jeszcze raz dzieci. Nagrywam teraz Skywarsy, ale jednocześnie ich nagrywam. Teraz mam wyciszony mikrofon. A teraz włączę mikrofon i słuchajcie sobie ich głupot. Ale jest was głupoty.
No weź coś graj, Przemek.
Ja patrzę, musiał skupienie.
No nie myśl. Graj. Po prostu graj.
Nie chcę się patrzeć.
Nie chcesz się patrzeć, co ja teraz zagram?
No. On ma zero ataku.
Ale przeczytaj, co robi.
No fuck.